Cześć, tu Nikodem, trener z Primavera Jastrzębia Góra. Przygotowałem dla Ciebie trening na rozciąganie z wykorzystaniem krzesła. Pamiętaj o rozciąganiu po każdym treningu. Ustań za krzesłem. Wyprostuj nogę prawą. Próbuj doklejać prawą piętę do podłogi. Trzymaj fason. Prosta sylwetka. Zmiana nogi. Lewa noga do tyłu, wyprostowana. Prawa noga zostaje z przodu, ugięta. Próbuj doklejać lewą piętę do podłogi. Poczuj, jak rozciągają się łydki. Czas na drugie ćwiczenie. Wykorzystując krzesło do asekuracji, ustań na lewej nodze, przyciągając prawą piętę do prawego pośladka. Teraz druga noga. Odwróć krzesło. Załóż na krzesło nogę prawą. Pięta mniej więcej na środku siedziska. Wyprostowane plecy. Wykonaj skłon do nogi prawej. Noga prawa prosta w kolanie. Stopa prawa naciągana do ciebie. Zmiana nogi. Kolano lewe wyprostowane, plecy wyprostowane. Spokojny opad tułowia, skłon do nogi lewej. Pamiętaj, żeby na koniec zaciągnąć palce i stopę do siebie. Ustań w niewielkim rozkroku, na wyprostowanych nogach. Pochyl tułów do przodu. Dłonie są na oparciu, ramiona wyprostowane, głowa między ramionami. Rozciągnij plecy, rozciągnij klatkę piersiową, brzuch. Połóż dłonie na siedzisku. Odsuń się stopami do tyłu. Bardzo powoli obniżaj biodra, wykonując przeprost w odcinku lędźwiowym. Poczuj, jak rozciąga się brzuch. Głowa wysoko. Dumna pozycja.
Powoli podnieś pozycję. Usiądź na krześle. Plecy oparte. Prawa ręka do przodu. Następnie prawą ręką wędrujesz na lewą stronę i dociągasz lewą ręką do tułowia. Zmiana. Prawa ręka dociąga lewą rękę. Rozciągamy mięśnie naramienne, mięśnie pleców. Prawa ręka za głowę. To już kolejne ćwiczenie. Rozciągamy mięsień trójgłowy. Przy okazji pośrednio mięśnie pleców. Dociągaj lewą dłonią prawy łokieć bardziej za głowę i w dół. Zmiana ręki. Prawa dłoń na lewym łokciu. Poczuj rozciągnięcie między łokciem a barkiem. Świetnie. Czas na przedramię, dłoń oraz ramię. Prawa ręka do przodu, dłoń zwrócona w dół, lewa dłoń naciąga prawą dłoń. Druga ręka. Mamy to. Super.